Debata na temat Business Intelligence, którą zorganizowaliśmy pod szyldem magazynu I T Polska News, przyniosła bardzo ciekawe spostrzeżenia i wnioski. Nasi dyskutanci pokazali kierunki, w którym Business Intelligence w tej chwili się rozwija, na jakim jest etapie. I trzeba przede wszystkim zauważyć, że myślenie o analityce biznesowej sprzed kilku lat różni się mocno od tego, w jaki sposób teraz o niej myślimy. Okazuje się, że producenci coraz częściej oferują analitykę biznesową jako usługę. Coraz częściej się to sprawdza i coraz częściej klienci szukają takiego rozwiązania, by nie inwestować zbyt dużo na początek, lecz by rozłożyć te wydatki na jakiś dłuższy okres w miarę regularny. Kolejnymi kwestiami, które poruszaliśmy, była, była sprawa internetu rzeczy, który ma mocny wpływ na analitykę biznesową, no a także kwestia trendu, który się wcześniej pojawił, czyli Big Data. Big Data wniosła wiele w analitykę biznesową, rozszerzyła po prostu całe spektrum działań, które dostawcy mogą podjąć. Debata była bardzo ciekawą dyskusją i myślę, że podzieliliśmy się opiniami w taki sposób, w jaki nie mielibyśmy okazji, gdybyśmy się nie spotkali przy wspólnym stole pod szyldem I T Polska News.
Myślę, że trzeba zwrócić uwagę na to, że B I to nie tylko sam system informatyczny, nie same narzędzia. Ważni są jeszcze ludzie i procesy w firmie y, związane z business intelligence. Teraz rozpoczynając projekt, wybierając dostawcę, myślę, że właśnie warto zwrócić uwagę, czy ten dostawca, z którym współpracujemy, jest w stanie nam pomóc w opracowaniu długoterminowej wizji y, rozwiązania, rozwojowej platformy, y, czy jest w stanie zebrać nasze wymagania analityczne, przełożyć je na y, finalny projekt. Jeżeli chodzi o same narzędzia, myślę, że istotna jest, istotna jest kwestia elastyczności narzędzia. Tak? Potrzeby biznesowe się zmieniają. Coś, co jest dzisiaj głównym wymaganiem, może w perspektywie kilku miesięcy już być zupełnie bezużyteczne, więc ważne też, żeby to, co zostanie dostarczone, było elastyczne na tyle, żeby nie była konieczna ingerencja dostawcy w każdą zmianę, która później będzie generowana, żeby użytkownik był w stanie sam nowe zestawienia, nowe analizy przygotować. To są, myślę, takie istotne rzeczy.
Klasycznie klienci zaczynają od tego najpierw, czy spełnimy ich potrzeby, czyli jaki zakres funkcjonalny oferujemy, następnie czy poziomy bezpieczeństwa będą zachowane i ogólnie o tym, czy jesteśmy rozpoznawalni na rynku, czy jesteśmy sprawdzeni. I to jest jakby taki pierwszy krok. Drugim za chwilę pojawia się koszt, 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 zwrot z inwestycji, czy będę miał z tego korzyści, czy nie, No, na samym końcu pojawia się też pytanie, a co na przyszłość? Czy mamy jakąś wizję rozwoju, czy też chcemy zagonić klienta w zamkniętą ścieżkę? Dlatego też bardzo ważna jest strategia, jaką mamy względem naszych produktów i długoletnia wizja współpracy. I oczywiście wykonywalność zadań, o której już wcześniej mówiłem, czyli czy będziemy mieli partnerów na rynku, którzy są w stanie obsłużyć potrzeby danego klienta.
Nasi klienci oczywiście podejmując decyzję o zastosowaniu narzędzia, kierują się tym, żeby i ta inwestycja się zwróciła. Ale to jest tylko taka jedna kwestia finansowa. Bardzo ważne jest dla nich, żeby to narzędzie mogło rosnąć wraz z ich organizacją. Żeby z jednej strony mogło być kompleksowe, ale na początku przynajmniej wdrożone i dopasowane do istniejących potrzeb. No i żeby to narzędzie mogło być rozwijane przez nich osobiście, a nie byli uzależnieni od dostawcy. My ich wspieramy, coachujemy, natomiast oddajemy narzędzie w pełni w ich ręce.
W przypadku wyboru rozwiązania należy podzielić to na dwie tak kategorie. Pierwsza to wybór firmy, która wykona wdrożenie, która wspólnie z klientem wdroży to rozwiązanie, a druga kwestia to jest technologia, czyli technologia, na podstawie której to wdrożenie będzie wykonane i to od technologii też w dużej mierze zależy sukces danego wdrożenia. W przypadku wdrożeniowca firmy najczęściej weryfikują klientów, których dana firma wdrożeniowa miała, weryfikują kompetencje, success story poszczególnych wdrożeń i na tej podstawie wybierają partnera wdrożeniowego. Jeżeli chodzi o technologię, ja bym tutaj rozgraniczył to dla rozwiązań mniejszych. Możemy się oprzeć na decyzjach, które firma wdrożeniowa podejmie wspólnie z klientem, a dla dużych rozwiązań zawsze oferujemy naszym klientom tak zwany proof of concept, czyli sprawdzenie wielu technologii na ich konkretnych danych i wybór tej technologii, która w ich konkretnym przypadku będzie najlepsza.
Klienci oczekują kompleksowości, czyli oni nie decydują się wprost na samo narzędzie, ale oczekują rozwiązania. Przychodzą z określonym problemem, na który odpowiedź my jako firma wdrażająca powinniśmy znaleźć. I czy to dyrektorzy finansowi, czy to dyrektorzy I T, rozmawiając z nami, wprost oczekują, że przyniesiemy rozwiązanie problemu biznesowego, czyli merytorykę, że przyniesiemy technologię i że przyniesiemy późniejsze wsparcie i obsługę dostarczonego rozwiązania. A biorąc pod uwagę fakt, że od pięciu lat nam to się udaje z dosyć znaczącym skutkiem, gdyż co roku rośniemy dwucyfrowo, w zasadzie odpowiedź jednoznaczna.
Firma Sage, która zajmuje się głównie rynkiem S M B i mikroprzedsiębiorstw, identyfikuje potrzeby klientów związane z Business Intelligence w trojaki sposób. Po pierwsze jest to kwestia bariery wejścia, która dla mikroprzedsiębiorstw jest istotnym czynnikiem i kwestia tego, jak szybko korzyści z wdrożonego rozwiązania przynoszą efekty, które są przeliczalne na pieniądze w tych przedsiębiorstwach, jest krytyczna. Po drugie kwestia rozpoznania potrzeb. Sam proces rozpoznania, rozpoznawania potrzeb jest długi i zwykle kosztowny, dlatego stawiamy na to, że klient sam w miarę używania i rozwiązywania kolejnych problemów w swojej firmie może y, definiować nowe potrzeby i łatwo i tanio je wdrażać, ich rozwiązania. I trzeci aspekt to jest kwestia dostępu do danych, które w małych firmach wymagają y, specjalnej elastyczności. Tak jak możemy sobie łatwo wyobrazić, że innego dostępu do danych potrzebuje analityk, który y, używa Excela, innego dostępu do danych potrzebuje dyrektor, y, innego dostępu do danych potrzebuje sprzedawca, który jest w interakcji z klientem. Te trzy dostępy w zasadzie wyczerpują pier-, pierwsze potrzeby istotne zdefiniowane przez małe przedsiębiorstwa. Niemniej istnieje możliwość definiowania dowolnego dostępu w produktach, które oferujemy na rynku.
To jest oczywiście szereg czasami bardzo różnych kryteriów, które klienci biorą pod uwagę przy wyborze systemu klasy Business Intelligence. Natomiast zacząć trzeba od tego, że nie ma uniwersalnego systemu Business Intelligence. Znaczy nie da się zrobić technologicznie czy rozwiązaniowo pewnego, pewnego black boxu, który każdy klient będzie nim zainteresowany z punktu widzenia potrzeb w, w obszarze systemów klasy Business Intelligence. Dlaczego? Dlatego, ponieważ wartością tego, co Business Intelligence dostarcza klientowi, jest model. Model statystyczny, model danych, model realizowany wspólnie z analitykami, nie technologami, nie I T, ale tymi ludźmi, którzy znają doskonale dziedzinę, w której porusza się klient, w której porusza się potencjalny odbiorca, analitykami, którzy doskonale znają sektor i uwarunkowania rynkowe z nim związane. I teraz, jeżeli weźmiemy pod uwagę to jako fundament budowy systemów klasy Business Intelligence, no to w sposób naturalny odpowiedź jest taka, że o tym, czym jest ten system dla klienta końcowego, no jest jakość modelu, jaki jest zrealizowany, jaki jest zbudowany i oczywiście, idąc krok dalej, jak efektywna i jak elastyczna jest platforma, na której ten model został położony. Także odpowiadając wprost na pytanie pani, e, oczywiście bardzo ważne jest to, e, jakich analityków, jak oni pracują, żeby wykreować nasz model, który będzie realizowany w systemie Business Intelligence.
W drugiej kolejności cechy platformy, czyli to, jak ten model będzie szybko funkcjonował, jak analizy danych będą szybko realizowane, jak elastyczny system będzie z punktu widzenia wizualizacji danych, dostarczania tych danych. No i mamy tutaj też ogromną rolę kanału partnerskiego, naszych partnerów, którzy bardzo nam pomagają przy dostarczaniu tych systemów do klientów końcowych.
O, kiedy klienci dokonują wyboru systemu, przede wszystkim zwracają uwagę na fakt adopcji tego systemu, ponieważ niczym jest system, który jest wdrożony, jest zakupiony, jest opłacony, natomiast nie jest używany, nie są wyciągane wnioski, które, które założone zostało, że będą wyciągnięte. Także myślę, że to jest kluczowy element wyboru wśród klientów, z którymi się spotykamy. Natomiast zaraz za nim jest drugi niezwykle istotny element, mianowicie szybkość, szybkość uzyskania informacji z tego systemu po wdrożeniu. Minęły już czasy systemów, które, których wdrożenie trwa dwa lata, ponieważ w ciągu tych dwóch lat rynek, zasady oraz y, otoczenie biznesowe może się drastycznie zmienić. Także mamy klientów, którzy wybrali pewien system i w ciągu e, czasu, kiedy był wdrażany ten system, został także wdrożony system QlikView. E, I klienci, ten klient, o którym myślę, jest to skandynawska firma Tetra Pak, która nie mogła sobie pozwolić na oczekiwanie na efekt działania systemu, tylko chciała w tak zwanym międzyczasie mieć już coś działające i używane przez ludzi do uzyskiwania wyników swoich analiz.